Chrystus woskres. Chwała Jezusowi. Kochani, cieszę się, że mogę dzisiaj stać przed wami, mogę mówić o moim Jezusie, mogę się cieszyć Jego zmartwychwstaniem razem z wami już w tym roku drugi raz, ale jednak jakoś moje serce jest chyba dlatego, że tu się wychowywałem jakoś bliższe tym dniom, kiedy wy też świętujecie. I chciałbym się dzielić przede wszystkim Bożym Słowem, ale także tym, co zresztą jak sami wiecie, wydarzyło się w naszej rodzinie. I pamiętam, że jak ostatni raz tutaj usługiwałem i dzieliłem się słowem, było mi tak błogo, tak się cieszyłem, że mogłem się dzielić i nie wiedziałem, że dzień później te słowa, którymi się dzieliłem, będą mi tak bardzo potrzebne w nadchodzących tygodniach. Wiecie, tak jak było dziś mówione, fajnie jest i uważam, to jest błogosławieństwem, kiedy tu się schodzimy, kiedy śpiewamy, kiedy wielbimy Boga, kiedy słuchamy Jego Słowo, ale kiedy wracamy w poniedziałek do domu, czy też nawet dzisiaj, i zaczyna się to, jakby można powiedzieć, normalne życie, to dobrze jest mieć te słowo w naszych sercach, te pieśni, te świadectwa, żeby one w nas żyły. I kiedy w poniedziałek, właśnie prawie pół roku temu po tym nabożeństwie zaczęliśmy tam dla tata pomagać i myśleliśmy, że to będzie jakiś taki fajny dzień. Wieczorem już mieliśmy jechać do mego brata tam na kolację, żeby jakoś to razem spędzić i dzień się bardzo fajnie układał. Wszystko po prostu było jakoś tak po naszej myśli do pewnego momentu, kiedy zadzwonił mój szwagier i w głosie usłyszałem, w słuchawce usłyszałem drżący głos, który mówił: Marcin, tato miał wypadek. To był moment, kiedy życie naszej całej rodziny zmieniło się. Pamiętam, kiedy zajechałem na te pole, gdy zobaczyłem ten helikopter, straż, to wszystko, to po prostu myślałem, że to jest jakiś film, że to nie jest możliwe, to nie mogło się nam przytrafić. Kiedy podbiegłem do taty i zobaczyłem jego, jeszcze był przytomny, myślałem, Panie, to jest chyba niemożliwe, żeby tak się działo. Wróciliśmy do domu. Jedyne, co mogłem, to tylko płakałem.
Pamiętam, rozdzwoniły się telefony, każdy dzwonił, co się dzieje. Pamiętam, Samuel dzwonił, prosił o modlitwy. A ja pamiętam, usiadłem na ziemi i po prostu płakałem. Nie wiedziałem, co mam robić, nie wiedziałem, jak się modlić. Jedyne, co prosiłem, to Panie, po prostu nie zabieraj nam jeszcze taty. I wieczorem, kiedy tu się zebraliśmy na modlitwie, po prostu wylałem jakby swoje serce przed Panem i mówiłem: Panie, zostaw go nam jeszcze, nie zabieraj nam jeszcze, to nie jest jeszcze pora, żeby on odszedł do Ciebie. I następnego dnia w ogóle nie dostawaliśmy jakiejś informacji za bardzo, co się dzieje. Wiedzieliśmy, że jest operacja, że jest w trakcie operacji, że tato jeszcze żyje. I na drugi dzień mogliśmy już odwiedzić tatę, kiedy zajechałem do szpitala. Okazało się, że leży na OIT-cie, na oddziale, na którym też miałem praktyki i pamiętam z tego okresu, kiedy jeszcze się uczyłem w Białymstoku, to kiedy jako praktykant tam pomagałem tym pacjentom, to nikt nie rokował. Bardzo mały procent tych osób, które tam leżały, wychodziły z tego oddziału. I pamiętam, zaszliśmy z Samciem, z moją mamą, z Moniką do tego pomieszczenia, gdzie to był i się po prostu modliliśmy. Modliliśmy się tak, jak potrafiliśmy. Z tatem był jeszcze kontakt i ostatnie słowa, jakie, znaczy on nie mówił, ale to, co go pytaliśmy, to czy coś czuje, czy kojarzy nas, to on machał głową, że tak. I tego dnia musiałem wracać do Warszawy i to było najciemniejsze, najtrudniejsze dni, tygodnie, które w tym życiu jako chrześcijanin, jako człowiek wierzący i też jako człowiek niewierzący przeżyłem. Ja tam wróciłem do Warszawy, czułem się tak samotnie. Myślałem, Panie, jest mi tak ciężko. Czuję się taki opuszczony przez Ciebie. Kiedy już nawet nie miałem się sił płakać, mówiłem: Boże, po prostu Ty daj mi słowo, Ty powiedz, jak mam się modlić, jak mam Ciebie prosić, bo Ty wiesz, że ja w tej sytuacji nic nie mogę uczynić. I ja tam leżałem na łóżku i modliłem się i w pewnym momencie wziąłem Biblię, zacząłem przewracać kartki i czasami jest tak, że kiedy czytamy Biblię, kiedy może przygotowujemy się do usługi, to mamy jakieś myśli, dobieramy jakieś słowa i szukamy fragmentów, a w tym przypadku było tak, że po prostu otworzyłem Biblię, zacząłem czytać i widziałem, jak Duch Święty do mnie mówił.
Wiedziałem, że te słowa, które są zapisane w tej księdze, to są słowa modlitwy, to są słowa, które będą mi towarzyszyły przez następne dni, tygodnie tej ciemnej doliny. I jeśli macie swoje Biblię, otwórzcie Psalm 86. Psalm 86. Zaczyna się takimi słowami. Nakłoń, Panie, ucha swego. Wysłuchaj mnie, bom ubogi i nędzny. Zachowaj duszę moją, bom jest pobożny. Wybaw, Boże mój, sługę swego, który ufa Tobie. Zmiłuj się nade mną, Panie, bo codziennie wołam do Ciebie. Rozwesel duszę sługi swego, bo do Ciebie, Panie, duszę mą podnoszę. Ty bowiem, Panie, jesteś dobry i przebaczasz. Jesteś wielce łaskawy dla wszystkich, którzy Cię wzywają. Wysłuchaj, Panie, modlitwy mojej i zważ na głośne błagania moje. W dniu mej niedoli wzywam Cię, bo mnie wysłuchujesz. Nie ma równego Tobie między bogami, Panie, i nie ma takiego dzieła jak Twoje. Wszystkie narody, któreś Ty stworzył, przyjdą i kłaniać się będą Tobie, Panie, i wielbić imię Twoje, boś Ty wielki i czynisz cuda. Ty jedynie jesteś Bogiem. Wskaż mi, Panie, drogę swoją, bym postępował w prawdzie Twojej. Spraw, by serce moje jednego tylko pragnęło, bojaźni imienia Twego. Będę Cię wysławiał, Panie Boże mój, całym sercem i będę wielbił imię Twoje na wieki, ponieważ wielka jest łaska Twoja dla mnie. Wybawiłeś duszę moją z głębin krainy umarłych. Boże, zuchwali powstali przeciwko mnie, a zgraja gwałtowników czyha na życie moje i nie mają Ciebie przed oczyma swymi. Ty zaś, Panie, jesteś Bogiem miłosiernym i łaskawym, nierychłym do gniewu, wielce łaskawym i wiernym. I kiedy przeczytałem te słowa raz, drugi, trzeci, czwarty, następnego dnia Bóg pokrzepiał moje serce. Bóg dodawał mi jakby wiary i siły w to, że wszystko jest w Jego ręku. I kiedy nawet jest to psalm Dawida i kiedy czytałem go, wgłębiałem się werset po wersecie, widziałem, że nie tylko ja przechodzę trudne chwile, że nie tylko mi jest ciężko i że nie tylko jakby nie tylko ja jestem w centrum tego wszystkiego, co się właśnie działo u nas w domu. I pamiętam, kiedy po 4 miesiącach modlitwy waszej, naszej, innych zborów, kiedy w swojej słuchawce, będąc w Warszawie, mogłem usłyszeć głos mego taty, Byłem wdzięczny Bogu. Byłem wdzięczny za to, że zachował jego życie. Chciałbym powiedzieć, że wszystko teraz jest cudownie, ale tak nie jest. Jeszcze jest wiele sytuacji w naszym życiu, które też wymagają Bożej pomocy, Bożej ingerencji w nasze życie. Ale może tym, z czym chciałbym was zostawić i z tym, co też leży w moim sercu, to, że kiedy może przyjdą trudne chwile, kiedy może wydarzy się coś w twoim domu albo coś się dzieje, kiedy może przeżywasz jakąś trudność od strony rodziców, rodzeństwa, może ktoś cię nie rozumie, weź tą księgę, otwórz na tym psalmie i zacznij ją czytać. Wgłęb się w te słowa, werset po wersecie, a wierzę, że Duch Święty będzie przemawiał do ciebie, wierzę, że będzie ci błogosławił. Tak jak dla mnie, pamiętam, w tym momencie to było coś takiego jakby w ciemnym tunelu, w tym smutku, w tej samotności, jakby ktoś na samym końcu zapalił jakąś taką lampkę, takie światełko, które coraz bardziej się przybliżało i rozjaśniało tą atmosferę, ten stan mego ducha, w którym byłem. Też dlatego, jeśli jesteś w takim stanie, chociaż może nie przeżyłeś jakiejś takiej ciężkiej chwili, chociaż w różnym stanie może być twoje serce, po prostu zwróć się do Jezusa, zwróć się do tego, który zmartwychwstał, do tego, który żyje, do tego, który ciebie nie zostawia. Amen.